I organizatorom jest bardzo przyjemnie, jak na święto i na zaproszenie przybędą goście. Jest mi niezmiernie miło powitać tak licznie przybyłych wspaniałych gości na nasze święto i korzystając z tego miejsca chciałbym przywitać pana Mariusza Popielarza, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Gościmy wśród nas panią Żanetę Cwalinę-Śliwowską, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Zaszczycił nas swoją obecnością pan Arkadiusz Czartoryski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Jest z nami nasz niezawodny gość, również pan Marcin Grabowski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Z wielką radością i przyjemnością witam pana Radosława Parzycha, dyrektora delegatury Urzędu Marszałkowskiego w Ostrołęce. Zaszczyciły nas swoją obecnością również osoby związane z Radą Powiatu Ostrołęckiego oraz Starostwem Powiatowym. Witam serdecznie pana starostę Powiatu Ostrołęckiego, pana Piotra Liżewskiego. W oddali widzę wieloletniego prezesa Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Kadzidle, człowieka, który zawsze pomagał i sprzyjał gminie Baranowo, mnie osobiście jeszcze jako człowiekowi odpowiedzialnemu za gospodarkę komunalną. Witam serdecznie pana Adama Białobrzeskiego, przewodniczącego Rady Powiatu w Ostrołęce. Jest z nami pani Małgorzata Tabaka, nasza rodaczka, członkini zarządu powiatu w Ostrołęce. Tego pana pewnie będziecie znali. Witam serdecznie pana Henryka Toryftera, obecnie radnego powiatowego Rady Powiatu, a wieloletniego wójta gminy Baranowo. Witam również kolegę branżowego Andrzeja Szymczyka, radnego powiatu ostrołęckiego, członka zarządu powiatu w Ostrołęce. Widzę na trybunach również sąsiadów naszej gminy. Witam serdecznie pana wójta Krzysztofa Grale, wójta gminy Olszewo-Borken i panią zastępcę wójta gminy Lelis, panią Annę Dobkowską.
Szanowni Państwo, dożynki gminno-parafialne to święto rolnicze, tym bardziej jest mi niezmiernie miło powitać kierownictwo agencji i jednostek, które współpracują bezpośrednio z rolnikami i są dla rolników bardzo ważne. A więc chciałbym powitać panią Annę Truszkowską-Aptacy, kierownik oddziału KRUS w Ostrołęce, i panią Joannę Blat, kierownik Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa oddziału w Ostrołęce.
I podziękować panu wójtowi za zaproszenie na tą uroczystość dziękczynienia, dziękczynienia za plony, za dary ziemi wypracowane tak ciężką pracą rolników. Jednocześnie chciałabym podkreślić, że czuję się zobowiązana wręcz do tego, żeby tutaj z Państwem dzisiaj być, ponieważ przez wiele lat byłam częścią tej społeczności.
Kłaniam się nisko wszystkim wspaniałym gościom, wszystkim mieszkańcom gminy Baranowo, a nade wszystko rolnikom, dla których tutaj dzisiaj się spotykamy. Gratuluję tego pięknego święta, gratuluję wspaniałego rozwoju gminy, chcę to bardzo wyraźnie powiedzieć. Poseł ma ten przywilej, że odwiedza wiele gmin, wiele powiatów i państwa gmina jest ogarnięta nie tylko od strony rolniczej, ale też od strony tej całej infrastruktury. Tego serdecznie gratuluję.
Dziękuję za tak ciepłe przywitanie. Zawsze z wielką przyjemnością przyjeżdżam do gminy Baranowo, zarówno teraz, jak i wcześniej, bo rzeczywiście ta gmina bardzo dobrze się rozwija, wykorzystuje swoje szanse, wierzę, że tak będzie nadal, bo to nie jest takie proste, szanowni państwo, pozyskiwać pieniądze zewnętrzne, realizować inwestycje. Tutaj zawsze można powiedzieć, że ta gmina wykorzystywała wszystkie możliwe szanse, które się natrafiały, dlatego też jest to gmina, która świetnie się rozwijała. Rzeczywiście jest to gmina rolnicza, ale też bardzo przyjazna dla inwestorów z zewnątrz, dlatego też wierzę, że tak będzie nadal i ze swojej strony deklaruję, iż zawsze na moje wsparcie zarówno samorząd gminy, jak i państwo będziecie mogli liczyć. Chciałbym dzisiaj, korzystając z tej okazji, podziękować wszystkim, którzy pracowali ciężko po to, żebyśmy mieli co jeść. Gmina Baranowo, tak jak powiedziałem, jest gminą przede wszystkim rolniczą i tutaj słynie ona, zarówno ta gmina, jak i powiat ostrołęcki z produkcji mleka. Mamy tutaj zakład przetwórstwa mlecznego, dlatego też wszystkim, którzy ciężko pracowali przez cały rok, serdecznie dziękuję i życzę, żeby owoce państwa pracy przynosiły wam godziwy dochód, a też żebyście państwo spotykali się z życzliwością i wdzięcznością społeczeństwa. Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Czcigodny księże proboszczu, państwo parlamentarzyści, panie starosto, państwo radni wszelkich szczebli, radni powiatowi, gminni, wszyscy tak licznie zgromadzeni, ale przede wszystkim panie wójcie, też pozwolę sobie powiedzieć niezawodny. Dziękuję. Szanowni Państwo, zgromadzeni tak licznie ze swoimi rodzinami, drodzy rolnicy przede wszystkim. Ja chciałbym na początek podziękować za zaproszenie, że mogę tutaj razem z Państwem uczestniczyć w tym bardzo ważnym święcie nie tylko gminy, ale myślę i nas Polaków, bo przecież dożynki to odbywają się akurat w tym czasie sierpnia, września, co roku w każdej gminie w Polsce. Dlatego dziękuję za to zaproszenie, gratulując tutaj organizatorom pięknie przygotowanych dekoracji, te wieńce dożynkowe, te kosze dożynkowe, to wszystko, co widzimy, związane z naszą tradycją, historią, kulturą. Za to dziękuję, bo to jest bardzo ważne, żeby te młode pokolenia mogły obserwować, uczyć się i kultywować, przekazywać to dalej.
Szanowni Państwo, jako starosta powiatu jastrońskiego chciałbym razem z Radą Powiatu oraz moimi współpracownikami serdecznie pozdrowić wszystkich mieszkańców gminy Baranowo. Dożynki bez wątpienia są świętem radości i wdzięczności oraz przekazywania następnym pokoleniom tradycji dożynkowych. Szczególne słowa wdzięczności kierujemy dziś do polskich rolników i do tych wszystkich, którzy swoje losy zawodowe i osobiste złączyli z polską wsią. Dziękujemy za ich codzienny trud, że podejmowali, podejmują wysiłek, by w naszej ojczyźnie, by w polskim domu nie brakowało chleba, by nikt nie był głodny i nikt nie był zapomniany. Dziękujemy za trud codziennej pracy, ale też za wierność polskiej narodowej kulturze, tradycji, wierze i miłości do naszej ukochanej ojczyzny. Szanowni Państwo.
Dożynki przypominają nam, jak ciężka jest praca rolnika, jak codziennie, żeby codziennie na polskie stoły trafił chleb. Warto w dzisiejszych trudnych czasach, tak ciężkich czasach, kiedy nas dotyka i susza i mamy konflikt za granicą, warto, żeby przypominać nasze polskie zwyczaje, nasze kurpiowskie zwyczaje, żeby je celebrować, żeby młodzież o nich wiedziała. Nie tylko górale mogą szczycić się swoją kulturą, ale również kurpie. Warto pielęgnować naszą tożsamość.